Co oznaczają odnawialne źródła energii dla państwa gminy?
Przede wszystkim ja się będę wypowiadała jako prezes Związku Stowarzyszeń L G D dziewięć, czyli na rzecz rozwoju gmin Północnego Obszaru Wielkich Jezior Mazurskich i Stowarzyszenia Lokalna Grupa Rybacka Wielkie Jeziora Mazurskie. Dla nas czysta energia, czysta energia to przede wszystkim też czyste środowisko, to przede wszystkim ochrona naszych pięknych Wielkich Jezior Mazurskich, naszego atutu Warmii i Mazur. Jest to podstawa naszego życia, podstawa życia mieszkańców naszego obszaru, czyli obszaru, na którym my działamy, to jest powiat węgorzewski, giżycki i gmina Srokowo, ale to też podstawa no, wysokiego poziomu życia mieszkańców regionu Warmii i Mazur. No jest to dla mnie osobiście przyszłość, przyszłość dla naszych kolejnych pokoleń. My cenimy to bardzo, bardzo zabiegamy w tej chwili o to, żeby realizować mnóstwo ciekawych projektów proekologicznych z myślą przede wszystkim o naszym kolejnym pokoleniu, które będzie na Warmii i Mazurach kiedyś mieszkało. Pewnie pan wie, że w kontekście Unii Europejskiej postrzegani jesteśmy trochę jako ten region taki pogranicza, czyli takie już brzegi tej, tej obrzeża Polski, ale to też oznacza dla nas, że mamy bardzo piękne, czyste tereny, czyste środowisko, nie mamy przemysłu, mamy przede wszystkim, determinują nasze życie właśnie te środowiskowe walory, które posiadamy i to, że jesteśmy oddaleni od wielkich aglomeracji miejskich. To jest nasz atut. W tej chwili zabiegamy o to, żeby stworzyć spółdzielnie energetyczne. Konkretnie jako prezes Związku Stowarzyszeń L G D dziewięć, ale jestem też doradcą naszego Forum Doradców Organizacji Pozarządowych w Polsce. Organizujemy konferencje dla członków Stowarzyszenia Warmińsko-Mazurskich Gmin Pogranicza, również dla członków naszego Związku Stowarzyszeń L G D dziewięć. I chcemy zachęcić ich do tego, żeby wysłuchali przede wszystkim informacji od praktyków, którzy już założyli spółdzielnie energetyczne, po to, żebyśmy po pierwsze chronili, tak jak wspomniał tutaj jeden z wykładowców, nasze portfele, żebyśmy nie byli obciążani ciągle dużymi rachunkami, ale przede wszystkim po to, żebyśmy wykorzystali przez cały rok w zasadzie źródła energii, latem energię słoneczną, a zimą energię wiatrową. Są u nas już tworzone takie spółdzielnie. Chciałabym bardzo, żebyśmy założyli klaster właśnie Mazurska Energia, W zasadzie on już istnieje, ale trzeba go trochę reaktywować i liczę na to, że najbliższe nasze spotkanie, nasza konferencja skończy się tym, że taka spółdzielnia energetyczna powstanie na naszym obszarze i to będzie takie bardzo wymierne. Natomiast w tej chwili jako stowarzyszenia przede wszystkim edukujemy młodzież, edukujemy osoby dorosłe, uczestniczymy w różnych przedsięwzięciach organizowanych przez gminy. Mamy jedenaście samorządów i kiedy tam jesteśmy, uczymy młodzież, jak segregować śmieci, w jaki sposób podchodzić do naszego klimatu tak właśnie proekologicznie.